Hej, hej, witajcie zodiakalne strzelce, z tej strony Wróżka Roza. Dzisiaj chcę Was zaprosić na horoskop tygodniowy od 23 do 29 maja 2022. Zaznaczam, że horoskop nie będzie rezonować ze wszystkimi widzami, bo to jest horoskop ogólny, niemniej to, co usłyszycie, może być ważną wskazówką i informacją dla Was. Kto chce skorzystać z czytania indywidualnego, gorąco zapraszam na Facebooka, na bloga Wróżka Roza. Tam w zakładce usługi możecie zapoznać się z rodzajami wróżb i cennikiem. Jeśli ktoś się zdecyduje, możecie nacisnąć na wróżbę i dostaniecie przekierowanie na kalendarz. W kalendarzu powinny pojawić się wolne godziny. Jeżeli tych wolnych godzin nie ma, to znaczy, że dzień jest zajęty i musicie przejść do kolejnej daty. Godziny są podane według polskiej strefy czasowej, bo ja tak funkcjonuję, także jeżeli dzwonicie z innego kraju lub innego kontynentu, gdzie obowiązuje inna strefa czasowa, musicie sobie po prostu ten czas przeliczyć. Ja Wam dziękuję za wszystkie subskrypcje, za wszystkie komentarze, za wszystkie łapki w górę, za to, że jesteście tutaj ze mną i oczywiście zachęcam do Waszej aktywności, bo od tego zależy kolejność nagrywania horoskopów, jak i również zależy to zależy też budowanie mojego kanału, tak? Także im więcej aktywności, im więcej komentarzy, im więcej lajków, wyświetleń, no to wiadomo, że platforma się po prostu rozszerza i buduje. Drogi strzelce, zobaczmy zatem, co będzie się u Was działo w sferze finansów od 23 do 29 maja 2022. Już patrzymy, kochani, finanse. Co tu się będzie działo? Strzelce myślą o podróży albo też o jakiejś współpracy zagranicznej. No coś, co Wam gra od dawna w duszy, że tak powiem, leży Wam na sercu, ale jest tu ciężar, czyli to nie idzie po Waszej myśli tak, jakbyście chcieli. No są trzy kielichy. Albo budujecie team, taki zespół, gdzie będziecie mogli z nimi współpracować, z ludźmi, albo to będzie tak, że może to być źródło dochodu z kilku miejsc też, tak? Ale zaciągniemy karty oczywiście. Słuchajcie, to co zasiejecie, będziecie zbierać plony, ale no tutaj dwa, tu jest rycerz kielichów, paź kielichów, czyli kierujcie się intuicją. To, co Wam podpowiada intuicja, czyli nie do końca skupiajcie się na finansach, bo może od razu tych dochodów nie będzie. Karty mówią, żeby działać powoli. Spójrz na tą sytuację też z innej perspektywy.
Jeżeli nie będziesz się spieszył i podejmiesz odpowiednią decyzję, no to jest tutaj nowy początek, as kielichów. No, ale jest ciężar. Może iść pod górkę, ale słuchajcie, nie przejmujcie się też tym, że może iść pod górkę, bo te decyzje, które są teraz podejmowane, mamy Merkurego w biegu wstecznym i po prostu czasem no, naprowadza nas na błędy. Jeszcze są węzły karmiczne w dodatku. Jesteśmy w korytarzu zaćmień, tak? No słuchajcie, macie też drugiego asa, tak? Czyli tutaj chyba z powrotem wrócicie do kogoś, z kim współpracowaliście wcześniej. Osoba z przeszłości, tak mi się wydaje. Tutaj po prostu jest ciężar i albo być może ciężar nosicie w sobie, bo chcielibyście, żeby z tą osobą, z którą wcześniej współpracowaliście, żeby się ta współpraca rozwinęła, no a to po prostu stoi w miejscu i chcielibyście, żeby to poszło do przodu, bo była fajna, przyjemna atmosfera, no i możliwość zarobku, tak? No, niewykluczone, że to wszystko się zmieni, ale na razie tak jakby na ten tydzień, no nie są to łatwe energie, jeśli chodzi o finanse. Być może też tutaj myślicie o wyjeździe za granicę, tak? I po prostu zbieracie na to kasiorę, tak? Żeby mieć na wyjazd, na przyjazd samolotem i tak dalej, tak? Więc może tutaj też jest ten ciężar, albo nie wiecie, w którym kierunku iść, czy zostawić tą robotę, bo jak zostawicie, to nie wiadomo, czy wrócicie, czy też będziecie mieć posadę, czy będziecie mieć możliwość powrotu, tak? Ale zobaczymy teraz, co będzie się działo w uczuciach u Strzelca od 23 do 29 maja 2022. Diabeł. Słuchajcie, no coś toksycznego. Wy tak jakby albo ktoś wami manipuluje, albo to jest wasza energia, że wy kimś manipulujecie. Ale to jest tak za bardzo, no trochę jest to niefajne, bo to jest toksyczne. To jest po prostu tak jakby relacja zależna tylko i wyłącznie od jednej osoby. No może to być też dla Was niezbyt wygodne też również, tak? Dociągniemy tutaj karty, zobaczymy, o co tutaj dokładnie chodzi. No znowu jest cesarz, słuchajcie. Albo Wy w relacji możecie po prostu spotkać osobę, która no, też jest bardzo taka troszeczkę egoistyczna, która myśli tylko i wyłącznie o swoich potrzebach, nie martwi się o kogoś.
No i tutaj też może być jeszcze druga osoba, tak? Czyli tu może być kilka osób do wyboru i być może wy będziecie podejmować decyzję, by się uwolnić. Też zwracajcie uwagę na równowagę w dawaniu i braniu, tak? No tyle, ile dajecie, tyle po prostu powinniście otrzymać, tak? No tutaj są obawy w tle, że możecie być zranieni, tak? No jest ten nowy początek, czyli tu jest też jakieś zakończenie, czyli najpierw coś musi się zakończyć, może trochę trzeba, może musi zaboleć, żeby wejść w coś nowego, ale tutaj macie nowy początek. No nie wiem, czy to może boleć dlatego, że właśnie będzie ta podróż, czy że będziecie musieli się z kimś rozstać, czy no po prostu to może cesarz, to może być też urzędy, może oznaczać, tak, władzę państwa, władzę, no nie wiem, może tutaj od czegoś, od kogoś jesteście zależni, tak, że po prostu ten związek nie może funkcjonować tak, jak powinien. Może być jeszcze taka sytuacja, że po prostu to z tą osobą, z którą się spotykacie, no jest bardzo toksycznie i tutaj będzie trzeba po prostu się od tej osoby uwolnić. Być może jesteście uzależnieni od tej osoby. To może być właśnie, ten diabeł może oznaczać właśnie uzależnienie od tej osoby, że wy jesteście zależni od tej osoby. Może to być tak, że ta osoba lub wy możecie mieć problem z jakimś nałogiem, tak, typu seks, typu jakieś no, używki, tutaj alkohol czy coś większego. No, czy papierosy, no nie wiem. No w każdym razie to też może być tak jakby przeszkodą w budowaniu związku, tak? No i tak jakby tutaj jest chęć tego uwolnienia, zadowolenie z siebie, no i jest możliwość wejścia w coś nowego, tak? No ale to tak jakby, no rycerz monet to tak szybko się nie zastanawia, tak? Czyli tutaj jest może najpierw spotkania, tak? Takie, żeby się poznać, a nie podejmować od razu decyzji, żeby od razu wchodzić w jakąś relację. Teraz zobaczymy, drogie strzelce, co będzie się działo, co nam pokażą karty Lenormand od 23 do 29 maja 2022. Karty Lenormand dla strzelca. Księga. No są tajemnice, albo będziecie pogłębiać swoją wiedzę, tak? Tutaj też być może kłaniają się jakieś badania lekarskie, powinniście zrobić. No i też jest znowu podróż, tak? Czyli tutaj szykuje się podróż.
Może to być też również podróż duchowa, tak? Czyli tutaj takie insynuacje wyszły. Może to być również no, taka przemiana, transformacja w Was. Kochani, i to, co się będzie działo, to jest karmiczne, tak? Tutaj jest po prostu droga karmiczna, więc no, na pewne rzeczy na pewno nie będziecie mieć wpływu. To może być też tak, że dzięki podróży, tak, albo podróży duchowej, albo rozwojowi duchowemu, no będzie koniec tajemnic, bo wy wiele rzeczy możecie też czuć intuicyjnie, tak? Wiele rzeczy będziecie wiedzieli. Tutaj też jest do rozwiązania sprawy domu, sprawy rodziny, więc tutaj macie takie energie. No ale tak jak powiedziałam, też skupcie się na swoim zdrowiu. Jeśli chodzi o wasze zdrowie, no zadbajcie o jelita, zróbcie może kontrolne badania, pijcie też dużo wody, spacerujcie, to jest wskazany dla was ruch. Noga z gazu również. I słuchajcie, uwaga na kręgosłup, tak? Czyli tutaj nie dźwigajcie nic w tym tygodniu. No i poziom żelaza, tak? Suplementy diety, magnez, potas i tak dalej. Więc na to należy zwrócić uwagę. I teraz zobaczymy, kochani, co będzie się działo i co nam pokażą karty rady. Sorry, że tak się zacinam, ale po prostu, słuchajcie, tak u mnie wieje, ten wiatr tak wieje, że mnie to wszystko rozprasza strasznie. I zobaczymy te karty rady. Strzelec. Zrelaksuj się, czyli miej czas na relaks, miej czas na odpoczynek, na medytację, tak? I druga karta rady. Szanuj samego siebie, sam najlepiej osądzisz, co jest właściwe. Czyli szacunek dla samego siebie, miej czas dla siebie, szanuj swoją wolność, swoje jestestwo i nie pozwalaj wchodzić komuś z buciorami w swoje życie. No nie zdradzaj do końca swoich tajemnic też. Być może ta księga dlatego tak wyszła, żeby nie mówić o wszystkim, nie pokazywać całego tyłka, tak? Tylko mieć tą swoją przestrzeń. Drogie strzelce, ja Wam serdecznie dziękuję za uwagę. Życzę Wam udanego tygodnia, życzę Wam dużo miłości, kasiory, spełnienia marzeń i wszystkiego tego, co sobie życzycie. Dużo zdrówka psychicznego, fizycznego, jak i duchowego. No i co? Bądźcie aktywni na moim kanale, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, udostępniajcie, jeżeli się nie wstydzicie. I ja Was ściskam cieplutko, wysyłam Wam moc pozytywnej energii, buziole. Pa, pa, do następnego razu.